Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Kena Bridge of Spirits. Słuchajcie, ruszamy dalej do tego domu Rusu. <laughs> Musimy oczywiście przejść tą ścieżką, bo niestety most mamy tutaj zerwany i nie da się przejść. A ten dom znajduje się podobno tam na samym szczycie. Że to niby to jest to. No to wychodzi. Więc no, kawał drogi przed nami. Chodźmy. Coś co ostatnio w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, właziło nam po drzewie. Nie mam żadnego pojęcia. O właśnie to. To już najwyżej będziemy z tym walczyć. Oho. Oho, kolejna. Kolejne ustrojstwo wypluwa. Te są takie małe, niegroźne, można powiedzieć. Kurwa, zaraz mnie zabiją. Małe, niegroźne. Mhm. <laughs> Przydałoby się nam coś takiego, co spokojnie mogłoby nam, no, mogłoby strzelać. Jak mnie te denerwują. No jaki cwaniak. No, nareszcie. Oh shit!
Kurwa. Oh my god. Dobra, zarąbiście. Ten już wypluł tego? Ta, wypluł go już. Aj. Dobra, zaraz go ubijemy. Albo on nas. Bang. Nara. Bo trzeba szybko. Nice. Ale w sumie mamy 125 tych punktów. Zaraz zobaczymy, czy nie możemy sobie kupić jakiegoś nowego upgrade'u. Co byśmy mogli kupić? Tutaj, a czekaj, czekaj, spirit. Aha, dobra. To nam co daje? A to potrzebujemy 150 punktów, kurde. Dobra, odblokujemy to. Później mamy co? Takie przerąbanie. O.
To może być spoko. Okej, tutaj jeszcze nie wiemy, co nas czeka. No dobra, jesteśmy tutaj na tej ścieżce.
One of Taro's memories. I should see where it leads me.
To było jedno ze wspomnień Taro. I gdzieś nas prowadzi. O! Czy pod maską? Chodźcie, no tutaj na przykład coś nam pokazuje. Ale... Znaczy, to by tutaj... Czekajcie, bo tam mamy coś, ale to możemy tutaj zobaczyć, co tutaj... Aha, okej, to nie wejdę nie wejdę tędy? No nie. Ale przejdziemy tędy chyba. Tam pokazuje cały czas w tamtym kierunku. Dobra, ale tu mamy jeszcze coś.
Look, a tear of the forest. It's a sign of regrowth. Death always leads to a new beginning.
Okej. Noise. Okej, odblokowaliśmy jakoś tutaj ścieżkę.
<clears throat> Pieron wie do czego. A już chyba wiem. Tak to wszystko pięknie, fajnie. Szkoda, że... No właśnie, szkoda, że tego nie mogę niszczyć. No bo... Dobra, zrobimy tak, że weźmiemy sobie stąd kulki mocy. Nie zakładaj maski, tylko dawaj kulki. No i idziemy tam to uwolnić. I pewnie tu będzie jakiś ten root. A jednak nie, jednak punkty. To idziemy dalej. Aha, okej. <laughs> Okay. Czyli co, stąd też zjadę? Okej, czyli musimy iść za tą ścieżką. O, Jesus. Dobra, grunt, że się złapała. Czy tu coś jest? Żryjcie. Ta, owoc. Dobra, najedzone, wykarmione. Ale czekaj, czekaj, skoro mam teraz 185, to mogę sobie coś odblokować dalej. To byśmy odblokowali. Okej.
Zostało nam 35.
What's wrong with Lusu's house?
The trees look funny. Let's keep going.
O, kolejna. Kolejna szybka podróż. Zarąbiście, bo to kurde, bym miał faktycznie... Ale to musi być zarąbiście daleko. W ogóle patrzcie, ile tej mapy jest. Jasny gwent. Dobra. Jeszcze tak daleko. Tam w ogóle znowu ten las jest taki zruszany. No! Shit. No, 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 no. No! Okej. Ujechałem. Okej, ale jak teraz i gdzie teraz? Jak tam się dostać? <clears throat> Chyba, że tu, na ten. I tu, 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 ale... Co dalej? Chyba, że tam. Oh god, czekajcie, spróbujmy. Wychodziłoby, że tutaj. Okej. Dobra, czyli jednak tak. Później tutaj. No!
Dobra, ale gdzie teraz? Czyżby tam niżej? Ta. Później tu. Później tu. Ja pierdzielę. Ależ to zarobiście wygląda w ogóle. Teraz bym powiedział, że do góry. Dobra. Yes. Później bym powiedział, że tu. I chyba albo tu w tą jaskinię wejdziemy, albo później trzeba będzie przejść tam. Dobra. Myślę, że w tej jaskini tutaj może coś być. Więc zobaczymy do niej. Okej. Albo i tam przejdziemy. Ale że tam? No dobra. Okej. Chyba o to chodziło. Nice. Może mieliśmy kilka opcji, żeby przejść tamtędy albo tą stroną. Mam nadzieję. Ale jesteśmy w tym moście już.
She is?
Zarąbiście.
The bridge is broken. Maybe the rock can help.
A, pewnie tak.
All right.
Woohoo!
Aha, okej.
Hurry! I don't think they can hold it for long.
A, że oni tego nie utrzymają. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. To jeszcze sobie zobaczymy tutaj, czy coś jest. O, jest i skrzynia, nice. Czyli tędy mogliśmy chyba też przejść.
All right.
Okej, czterech wrogów.
Nice. Pyk. Gniazdo, serio. Aha, jedzonko. Nom, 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 nom. Dobra, nice. Czyli w sumie tutaj mogliśmy przejść właśnie po to. Patrz, jakie tu w ogóle mechanizmy. Jesus. Dobra, czyli musimy teraz tam wrócić. Teraz one muszą tutaj przytrzymać tą linę.
All right.
A my za ten czas musimy szybko przejść.
Hurry! I don't think they can hold it for long.
No! Pośliznąłem się. <laughs> Teraz pytanie, czy mi zaliczyło tamto zebranie, czy nie? Tak, dobra.
All right.
No, dawać.
Hurry! I don't think they can hold it for long.
Dobra. Kolejny?
This pack is tiny. It looks like it could have belonged to one of the children.
Kolejne wspomnienie.
That corruption is powerful. There must be a relic nearby.
Wow.
I need to find another way round.
The forest has become too dangerous, Taro. The village is the safest place for you. If you hurry, you can make it back before sundown. I'll come for you when my work here is done.
Okej. Tu wszędzie będzie walka. Okej, mamy kolejny. Kolejny mamy ten. Sprint attack. Sprint może być spoko.
Od razu upgrade'uję. No dobra. Wiecie co, to może ja sobie tutaj dzisiaj zostanę. No bo tutaj trochę walki chyba będziemy mieć. Jak się patrzy. No i ruszymy w kolejnym odcinku jutro. Zaczniemy chyba od tego, bo tutaj na pewno jest ten kwiat, będzie walka, więc zaczynamy od tej tutaj bramy. A tymczasem słuchajcie, do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie. Hej, hej.